Wybory samorządowe już w kwietniu. Za chwilę na dobre rozpocznie się kampania wyborcza, podczas której poznamy nazwiska osób kandydujących do rad gmin, powiatów, sejmików województw oraz na stanowiska wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. Pierwszego oficjalnego kandydata na stanowisko prezydenta Olsztyna już znamy. Jest to Robert Szewczyk, obecny przewodniczący Rady naszego miasta. Jest on kandydatem wskazanym przez Platformę Obywatelską. 25 stycznia na konferencji prasowej jego osobę przedstawił przewodniczący Zarządu Powiatu Grodzkiego Platformy Obywatelskiej, a także marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Marcin Kuchciński.
Stawiamy na człowieka, który jest aktywnie, wiele lat aktywnie zawodowo i społecznie. Doskonale wie, jak funkcjonuje miasto i wie, co trzeba zmienić, żeby naszym mieszkańcom, mieszkańcom Olsztyna żyło się lepiej. Stawiamy na człowieka, który jest pełen energii, który myśli przyszłościowo. Stawiamy na człowieka, który jest pełen empatii, jest zawsze blisko ludzi i zawsze dąży do porozumienia. Stawiamy również na człowieka rodzinnego, męża, ojca trzech synów, nastolatków i dzięki nim również wie, jak powinien wyglądać Olsztyn oczami młodych. Szanowni Państwo, stawiamy na człowieka, który Olsztyn ma w sercu i po prostu kocha to miasto.
Olsztyn to mój dom. Tu się urodziłem, stąd są moi rodzice i moi dziadkowie. Tu się wychowywałem. Tu skończyłem LO1, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Wydział Prawa i Administracji. Tu poznałem moją żonę. Wspólnie wychowujemy trójkę synów. Tutaj pracuję. Ten dom ma solidne fundamenty. Ale dzisiaj musimy zadbać o to, żeby mieszkali w nim szczęśliwi olsztynianie, szczęśliwe olsztyńskie rodziny. To jest trochę jak, dajmy olsztynianom odetchnąć, bo to jest trochę tak jak w mieszkaniu, w którym trwa długi, uporczywy remont, czy długa budowa domu. W pewnym momencie chcemy efektów. Chcemy ucieszyć się z tego, co dokonaliśmy, co zrobiliśmy, co już mamy. Tak jest dzisiaj w Olsztynie. Dajmy olsztynianom odetchnąć, żeby ucieszyli się z tego, co wypracowali swoją ciężką pracą, swoimi wyrzeczeniami. Dajmy się ucieszyć z inwestycji, które powstały. Ale dzisiaj najważniejszą inwestycją w naszym mieście musi być inwestycja w mieszkańców, w ich komfort życia, w ich jakość życia. Dzisiaj najważniejszą inwestycją jest człowiek.
Chcę być prezydentem Olsztyna, bo chcę dać olsztyniakom wybór. Chcę im dać prawdziwy wybór, bo ja i środowisko, które jest za mną, to ludzie otwarci na rozmowę, otwarci na dialog. A rozmowa jest dla mnie bardzo ważna. I dla mnie rozmowa to nie tylko mówienie, to także słuchanie. Przede wszystkim słuchanie drugiej osoby, naszych mieszkańców. Bo ten głos często zanikał, często był niesłyszany w ferworze tych wszystkich inwestycji. Chcę być prezydentem Olsztyna, bo za mną 25 lat pracy społeczno-samorządowej. Bo ja wiem, jak działają samorządy, wiem, jak działa samorząd województwa, wiem, czym jest ta praca, wiem, jaka jest rola prezydenta i jaka powinna być rola prezydenta miasta Olsztyna. Chcę wnieść nową energię, nową siłę, nową chęć do działania w naszym mieście. I to może jeszcze ważniejsze, najważniejsze dla mnie. Chcę być prezydentem Olsztyna dla naszych dzieci, dla olsztyńskich dzieci, dla olsztyńskiej młodzieży. Sam jestem ojcem trzech synów. Ja chcę, mi zależy, żeby oni wybrali Olsztyn do życia, do zamieszkania, żeby tu wrócili po studiach, albo żeby tu studiowali, żeby tu chcieli zakładać swoje rodziny i byli dumni ze swojego miasta. Byli dumni z miasta, które jest europejskie, które jest nowoczesne, które daje im szansę na rozwój. To będzie dla mnie wyznacznik tego sukcesu.
Kandydat na prezydenta wskazał na trzy najważniejsze punkty do realizacji w swojej kampanii. Olsztyńskie Centrum Zdrowia Seniora, szeroka oferta zajęć pozalekcyjnych dla dzieci oraz Centrum Współpracy z Przedsiębiorcami. Robert Szewczyk podkreślał, że jak najbardziej Olsztyn dalej będzie stawiał na inwestycje, na rozwój infrastruktury, jednak jak mówi, najwyższy czas postawić także na projekty miękkie, bo na to czekają mieszkańcy.